Would you quit with the cold words?
Witajcie, moi mili, w kolejnym mrówczym filmie. Chciałbym Wam pokazać mój nowy stojak na probówki. Jakby kogoś zainteresował, zapraszam, pokażę, jak go zrobić za darmożkę, a wiadomo, że darmo to uczciwa cena. Zapraszam. Po sylwestrowych zabawach na ulicach często można spotkać takie rekwizyty. I to naprawdę w bardzo różnych kształtach i wariantach. Spacerując z psem postanowiłem sobie jeden taki przygarnąć, bo wpadł mi do głowy pomysł, a do tego zawsze to jakiś pożyteczny uczynek dla miasta, sprzątając trawnik. Już rok wcześniej o tym myślałem, ale zawsze trafiałem mocno okopcone, a w tym roku pogoda dopisała i moja kostka stała kilka dni w deszczu i sama się wypłukała. Potem tylko kilka dni przy grzejniku i można zająć się dalszą obróbką. Znaleziony przeze mnie model posiada 49 komór na probówki. Głębokość to 14 cm, a posiadane przeze mnie probówki mają 16. Idealnie. Całość pomalowałem farbą taką do ścian i efekt przerósł moje oczekiwania, tylko sami popatrzcie. Przynajmniej dla mnie, bo wiadomo, gusta są różne. Naprawdę polecam, bo koszty zerowe, a praktyczność i wygląd jak najbardziej na plus. Do tego swoje waży, więc nie tak łatwo to przypadkiem strącić. Wszystkiego najlepszego w nowym roku i do zobaczenia!